Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do 25 filmu informacyjnego. Moi drodzy, na samym początku chciałbym przejść do spraw ponadprogramowych, ponieważ tych tradycyjnie kilka się nazbierało. Kochani, zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami zakupiłem wewnętrzny napęd DVD. Jego model to Asus DRW 24D5MT. Cóż o sprzęcie, no cóż, no napęd jak to napęd. No w 2024 roku troszeczkę dla niektórych szok, po co mi coś takiego, jednak ja no często, gęsto będę go używał przynajmniej do zgrywania niektórych krążków, tak więc kochani, jest to kolejny zakup, który został sfinansowany w pełni z waszych wpłat, tak więc nie pozostaje mi nic innego jak tylko wam, moi kochani, serdecznie podziękować, ponieważ dzięki waszej hojności kolejny cel udało się osiągnąć. Kolejna kwestia, którą chciałbym poruszyć, to reklamacja mojego monitora. Moi drodzy, dzisiaj jest 20 marca, kiedy to nagrywam i autentycznie dopiero dzisiejszego dnia otrzymałem mój monitor. Właściwie nie mój monitor, tylko zupełnie nowy monitor, ponieważ tamtego się nie udało naprawić. Tak więc dostałem model, nawet nie ten sam model, ponieważ jest to model bliźniaczy ze zmienioną jedną literką. Tak więc nie będę Wam tutaj streszczał, tego, co tam się działo, jak ta wyglądała ta kwestia reklamacji, po prostu jeden wielki horror. <laughs> Tym niemniej fajnie, że to się udało skończyć wreszcie, że ten monitor wreszcie mam przed sobą, cieszy mnie to niezmiernie. No i cóż, mogę wrócić po prostu do nagrywania na dużo większym monitorze, już nie będę musiał sztucznie rozszerzać tej rozdzielczości, tak więc cieszy mnie to niezmiernie, że tak wszystko się elegancko potoczyło. No i teraz ze spokojem mogę przejść już do spraw bieżących. Moi drodzy, seria Zagrajmy w FlatOut 2 dobiega końca. Cóż mogę powiedzieć o odbiorze tej serii? Seria została przyjęta dość przyzwoicie, biorąc pod uwagę, że to była dość długa ścigałka, no to naprawdę wyszło to wszystko naprawdę w miarę pozytywnie, co mnie oczywiście cieszy. Chyba mam jakiegoś farta do ścigałek, bo chyba nie zdarzyła się jakaś tam gra wyścigowa, która by została źle odebrana, a kilka już ich nagrałem. Tak więc, moi drodzy, chciałbym Wam podziękować za wszelkiego rodzaju łapki, suby, komentarze, no i ogólnie za całą Waszą aktywność podczas trwania tej serii. No i teraz, moi drodzy, mogę płynnie przejść do sekcji statystyk mojego kanału. Moi drodzy, nagrywam ten materiał dnia 20 marca i obecna liczba subskrypcji na moim kanale wynosi 1170 subskrybentów, tak więc bardzo fajnie, bardzo dobrze to wszystko się rozwija, co zresztą widać na wykresie. I moi drodzy, jeszcze napomknę tutaj na temat filmu specjalnego. Obiecałem, czy też wspomniałem o tym, że zrobię go w marcu, obawiam się, że w marcu się nie wyrobię, lub też pojawi się ten film specjalny pod sam koniec marca, tak więc tyle na ten temat chciałem powiedzieć. Spokojnie, ja o tym pamiętam. Jak doskonale, moi drodzy, już mnie znacie, wiecie, że ja prędzej czy później te swoje obietnice po prostu spełnię, tak więc spokojnie, film specjalny na pewno się pojawi.
No i cóż, moi drodzy, jedna seria Zagrajmy w dobiegła końca, wypada więc rozpocząć kolejną serię Zagrajmy w, a kolejną grą ogrywaną na moim kanale będzie gra Mirror's Edge. Podejrzewam, że mało kto spodziewał się takiej gry na moim kanale. Wybrałem ten tytuł z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że jest to gierka oryginalna w tym aspekcie, że jest bardzo mało gier, które poruszają temat parkouru, a takich gier, które poruszają ten temat jeszcze z perspektywy pierwszej osoby, to już jest w ogóle całkiem mało. A po drugie jest to tytuł krótki, a mi teraz zależy na kilku krótszych seriach Zagrajmy w, aby na kanale było po prostu jak największe urozmaicenie. Tak więc ogromnie jestem ciekaw, jak ta gierka Wam tutaj przypasuje. Mi ogrywało się ten tytuł dosyć dobrze, oczywiście kilka faili, albo nawet kilkadziesiąt faili było, tak więc no będziecie mieli co liczyć i będziecie mieli z czego śmieszkować. Ale cóż, jak ta gierka zostanie odebrana, no to wiadomo, że czas pokaże, więc nie ma co tutaj prorokować. Po prostu mam taką cichą nadzieję, że tę serię będzie się oglądało przynajmniej znośnie i przynajmniej kilka osób po prostu spędzi przy niej miło czas. Teraz, moi drodzy, możemy przejść do sekcji wsparcia mojego kanału. No i tutaj jak zwykle coś się podziało. Podczas trwania serii z drugiego Flatouta pojawiła się jedna wpłata od użytkownika DruidLot, który wpłacił mi 27 zł i napisał: Grosza daj Quarhodronowi, portfelem potrząśnij, portfelem potrząśnij, co by daniny dał Beliarowi, mrocznemu gościowi. O matko jedyna, jakie rymy, jakie flow, ale powiem ci, Druid, że trafiłeś w punkt, ponieważ ja zawsze <laughs> lubię wybierać tych złych, tak więc no tutaj trafiłeś 10 na 10, 27 złociszy, szanuję mocno, doceniam i serdecznie pozdrawiam. No i teraz, moi drodzy, standardowo na co pójdą te pieniążki? I teraz dwie bardzo ważne kwestie. Pierwsza z nich troszeczkę mniejsza, to kwestia słuchawek. Jak pamiętacie, zastanawiałem się nad słuchawkami SPC Gear Viro, teraz nawet przeżywałem jakąś tam drugą rewizję. Jednak w mojej głowie pojawił się pomysł, aby zrezygnować ze słuchawek przewodowych i uderzyć w jakieś słuchawki bezprzewodowe, z tym, że no kompletnie się w tym temacie nie orientuję. Tak więc jeżeli ktoś byłby w stanie polecić mi jakieś słuchawki bezprzewodowe, powiedzmy tam do 300 zł, czy w ogóle za 300 zł można coś sensownego kupić, to bardzo bym prosił, aby mi napisał w komentarzu, jeżeli ktoś po prostu taką wiedzę posiada, żeby po prostu ktoś mi tutaj w tym aspekcie doradził. No i druga kwestia, dużo, dużo, dużo ważniejsza. Moi drodzy, jak zapewne wiecie, mój obecny komputer składałem jeszcze przed rozpoczęciem tutaj mojej działalności na YouTube na obecnym kanale i w tamtym momencie kompletnie nie wiedziałem, czy to wypali, czy ten kanał będzie miał sens, czy to wszystko po prostu jakoś się ułoży. Teraz po czasie wiem, że to wszystko się ułożyło i, że tak powiem, no jest w porządku.
No i niestety w tamtym czasie komputer składałem z dość budżetowych części, z nowych podzespołów oczywiście, ale budżetowych. No i najbardziej budżetowym tutaj podzespołem jest niestety moja płyta główna. A jak wiadomo, jest to jeden z najważniejszych podzespołów w komputerze. No i moi drodzy, tutaj pomału będę się przymierzał, sprawdzał, obczajał zmianę płyty głównej. Chciałbym się teraz przenieść na socket no 1700, tak, na ten troszkę nowszy socket, Intel Socket 1700. Tylko że kompletnie nie wiem, jak ten temat ugryźć. Po pierwsze nie, dlatego że też nie za bardzo orientuję się w tych płytach głównych, które są dobre, które są złe. Tutaj taka pierwsza, która wpadła mi w oko, oczywiście Asus, no bo co innego, ja tutaj bardzo bym chciał sobie wybrać jakąś płytę od Asusa. Tutaj mamy Asus B760 Plus Wi-Fi D4, tak ta płyta się prezentuje. Ona kosztuje jakieś 6,5 stówki. No oczywiście zmiana socketu to też wiązałaby się ze zmianą procesora. Podejrzewam, żebym uderzył w i5 11 generacji. Tak więc, moi drodzy, następnym moim takim dużym, dużym, dużym celem jest właśnie zmiana płyty głównej i procesora. I moi drodzy, żeby teraz ktoś nie pomyślał, że ja was, moi drodzy widzowie, chcę naciąć na siano, czy po prostu jakoś spazerniałem, czy cokolwiek innego. Po prostu chcę ustalić kolejny konkretny cel, a nie jakieś tam ogólniki, że wsparcie kanału, tylko konkretny cel na to i na to. I sprawa też jest kolejna taka, że jeżeli sprzęt jest budżetowy, no to wiadomo, że on się prędzej zużyje niż jakiś tam topowy, tak? Druga sprawa, no też procesor, też podejrzewam, że procesor by mi prędzej nawet strzelił niż płyta główna, ponieważ ja naprawdę dużo na tym procku renderuję, no bo wiadomo, że jak się filmy chce rzucać na kanał, to trzeba dużo renderować. Tak więc oczywiście to są odległe tematy, ale pomału już muszę się do tego przymierzać, bo czy uda się całą kwotę zebrać, czy uda się zebrać tylko część kwoty, czy uda się zebrać jakiś mały procent kwoty, to jest nieważne. Najważniejsza tutaj jest dla mnie wasza opinia na ten temat, czy jest sens już zbierania na te podzespoły i przede wszystkim, czy ktoś zna się na płytach głównych i byłby mi w stanie po prostu doradzić jakąś konkretną płytę główną na sokecie 1700 za około powiedzmy tam 7 czy 8 stówek. No i jaki procesor do tego, tak? Więc tutaj ogromnie mi zależy na waszej opinii. Jeżeli ktoś jest biegły w tym temacie, to bardzo bym prosił o komentarz lub jakąś tam inną formę kontaktu. No bo wiadomo, że jak już kupować, to coś konkretnego i sprawdzonego, tak więc jeszcze raz Was, kochani, proszę o kontakt zarówno w kwestii słuchawek, jak i w kwestii procesora i płyty głównej. No i cóż, moi drodzy, wszystko co miałem powiedzieć, powiedziałem. Słyszymy się podczas serii Zagrajmy w Mirror's Edge. Coś czuję, że będziemy się nieźle bawić w parkurowca. Na pewno będziecie mieli ze mnie konkretną bekę, bo czasami robiłem takie faile, że głowa mała. Tak więc czekam na wasze komentarze, sugestie i podpowiedzi co do kupna sprzętu. I to w zasadzie tyle. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!